Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Czujnik składu paliwa mierzy stosunek etanolu do benzyny w pojazdach wyposażonych w elastyczne układy paliwowe. Przesyła swoje odczyty do modułu sterującego układu napędowego, PCM, który w odpowiedzi dostosowuje parametry, takie jak dostarczanie paliwa i czas zapłonu. Jeśli moduł PCM wykryje nieprawidłowy sygnał elektryczny z czujnika składu paliwa, ustawi kod silnika P0178, co oznacza kod P0178. Diagnostyczny kod usterki, DTC, P0178 oznacza niski stan obwodu czujnika składu paliwa. Znany również jako elastyczny czujnik paliwa, czujnik składu paliwa mierzy procentową zawartość etanolu w paliwie. Większość pojazdów może spalać tylko paliwa zawierające maksymalnie od 10 do 15% alkoholu etylowego, zanim ich silniki zaczną sprawiać problemy. Dzieje się tak, ponieważ paliwo etanolowe ma wyższą liczbę oktanową i spala się gorzej niż benzyna. Elastyczny układ paliwowy umożliwia spalanie paliwa zawierającego do 85% etanolu, E85. Znany również jako elastyczny czujnik paliwa, czujnik składu paliwa mierzy procentową zawartość etanolu w paliwie. Wysyła on odpowiedni sygnał modulowany częstotliwościowo do modułu PCM. Niższe napięcia wskazują na niski poziom etanolu, podczas gdy wyższe napięcia wskazują, że stosunek jest ukierunkowany na etanol. Odczyty z czujnika składu paliwa informują PCM, jak dostosować parametry, takie jak ilość paliwa wtryskiwanego do cylindrów silnika i czas zapłonu świec zapłonowych. Sprawia to, że czujnik i jego obwód elektryczny są nieocenione w zapewnieniu, że silnik otrzymuje odpowiednią ilość etanolu. Moduł PCM regularnie sprawdza sygnały z czujnika składu paliwa. Jeśli napięcie sygnału jest niższe niż powinno, komputer ustawi kod P0178 niski poziom obwodu czujnika składu paliwa. Uwaga! Definicja kodu P0178 może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są najczęstsze przyczyny kodu P0178? Wadliwy czujnik składu paliwa, wadliwy moduł PCM, nieaktualne oprogramowanie PCM wymagające aktualizacji, problemy z okablowaniem lub złączami czujnika składu paliwa. Jakie są najczęstsze objawy kodu P0178? Świeci się lampka kontrolna silnika, problemy z wydajnością silnika, takie jak gaśnięcie i słabe osiągi. Silnik nie uruchamia się, większe zużycie i marnowanie paliwa. Jak zdiagnozować kod P0178? DTC P0178 to ogólny kod silnika. Dotyczy wielu pojazdów kompatybilnych z OBD, które mogą spalać elastyczne paliwo. Jeśli nie jesteś pewien, czy możesz przeprowadzić testy diagnostyczne obwodu czujnika położenia paliwa w swoim pojeździe, dobrym pomysłem jest zabranie go do profesjonalnego mechanika. Alternatywnie, możesz zdiagnozować problem samodzielnie. Jak naprawić kod P0178? Próba naprawy kodu P0178 może stać się frustrującym zadaniem, jeśli nie masz odpowiednich narzędzi i wiedzy do przetestowania wadliwego czujnika składu paliwa, PCM i okablowania. W większości przypadków najlepiej pozostawić to zadanie profesjonalistom. Dla entuzjastów majsterkowania z zaawansowaną wiedzą techniczną i praktycznym doświadczeniem, którzy wolą samodzielnie przetestować i wymienić czujnik składu paliwa w swoim pojeździe, pomocne będzie skorzystanie z odpowiedniej instrukcji naprawy lub skorzystanie z internetowej bazy danych napraw.